real polish dot p l, your Polish language online resource.
Witam, słuchacie podcastu real polish kropka p l. Dzisiaj zapraszam na podcast pod tytułem Dlaczego właśnie język polski? Witam, za mikrofonem Ania. To jest podcast Real Polish i jest to miejsce, gdzie możecie uczyć się ze mną języka polskiego. Cześć! Co u was słychać? Czekaliście pewnie na Piotra, ale tym razem to ja przejęłam mikrofon. Byłam ciekawa, co on tak ciągle nagrywa, pisze, co on tu właściwie robi. Zakradłam się więc do mikrofonu i tym razem to ja do was mówię. Więc chcecie się nauczyć polskiego, tak? To bardzo dobry pomysł. czterdzieści cztery miliony ludzi mówi tym językiem, więc nauczycie się i wy. To nie jest takie trudne. Musicie jednak wiedzieć, że język polski nie wszystkim się podoba. Maksim Gorki, rosyjski pisarz, kiedyś tak powiedział o języku polskim. W Polsce mi się trudno zrobiło, tam mieszkają zimni ludzie. Wszyscy syczą. Po co syczą? To Bóg dał im język żmii za to, że są kłamliwi. No nie, bez przesady. Owszem, słyszałam, że w języku polskim są słowa zainspirowane odgłosami potworów. Posłuchajcie sami na przykład takich słów. Bezwzględny, źdźbło, rozstrzygnięcie, szczerze. A teraz spróbujcie je powtórzyć. Czy nadal chcecie uczyć się języka polskiego? Jeśli tak, to świetnie, ale pamiętajcie, że nie będzie łatwo. Być może nie wiecie o tym, ale język polski był kiedyś językiem międzynarodowym. W siedemnastym wieku, w tak zwanym Złotym Wieku dla Polski, język polski był najważniejszym językiem w Europie Wschodniej. W tym języku porozumiewali się kupcy. Rzeczpospolita leżała na skrzyżowaniu ważnych szlaków handlowych ze wschodu na zachód i z południa na północ. Języka polskiego uczyli się kupcy czescy i niemieccy. Ciekawe, czy potrafili wypowiedzieć takie zdanie. Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego.
Dzisiaj język polski nie jest aż tak popularny jak kiedyś. Szkoda. Najpopularniejszy teraz język na świecie to mandaryński. Może lepiej uczyć się mandaryńskiego niż polskiego. Moi drodzy, nie wiem, o czym opowiada wam tutaj Piotr. Pewnie zanudza was. A może tym razem to wy mi coś powiecie? Kiedy w Polsce spotykamy obcokrajowca, bardzo często zaraz na samym początku pytamy go: a więc co właściwie myślisz o Polsce? Albo co myślisz o Polakach? Jeśli mieszkacie w Polsce albo byliście w Polsce i rozmawialiście z Polakami, na pewno padło to pytanie. Gdy przyjedziecie do Polski, to drugim pytaniem będzie: dlaczego przyjechałeś do Polski? Dlaczego właśnie do Polski? A potem, dlaczego uczysz się polskiego? Z pewnością jesteś szaleńcem. Myślę, że Polacy nie różnią się zbytnio od innych narodów. Też chcą być piękni, zdrowi i bogaci. Ale jest coś, co nas różni. Trudno powiedzieć, co to jest, jednak to się czuje. Czy Amerykanin pyta Niemca, co on myśli o Amerykanach? Czy Brytyjczyk pyta Francuza, co ten myśli o nich? To nonsens. Dla Polaków jednak jest bardzo ważne, jak inni nas widzą, co o nas myślą. Wyobrażamy sobie, że widzicie nas jako romantycznych, ale trochę dzikich ludzi. Czy zauważyliście, że jesteśmy wyjątkowi? A może śmiejecie się z nas? Polska nie jest bogatym krajem, ale jest o wiele bogatsza niż dwadzieścia lat temu. Polacy są bardzo czuli na to, co myślą ludzie na ich temat, szczególnie ludzie z Zachodu. Polacy zawsze chcieli być częścią zachodniego społeczeństwa. Niestety często zachowują się zupełnie jak dzicy. Weźmy na przykład kierowców. Polscy kierowcy są okrutni. Gdy Polak wsiada do samochodu, zupełnie dziczeje. To znaczy oprócz kobiet. Polski kierowca uważa, że jest najważniejszy. Rowerzyści i piesi lepiej niech uciekają. Polacy na pierwszy rzut oka nie są dla siebie zbyt uprzejmi, nie są dla siebie mili. Kiedy idziesz ulicą, możesz zauważyć, że ludzie nie patrzą się na siebie.
W zasadzie zachowują się tak, jakby wokoło nie było innych ludzi. Ale jeśli już poznasz Polaka, to znajdziesz w nim najlepszego przyjaciela. Zaprosi cię do domu i ugości jak króla. Naprawdę. Jest takie polskie powiedzenie. Gość w dom, Bóg w dom. Jeśli poznasz Polaka lepiej, dokładniej, to okaże się, że jest bardzo miły, wesoły i przyjacielski. Przynajmniej tak mi się wydaje. Potwierdzicie to? Mam nadzieję, że tak. Moi drodzy, muszę już kończyć, bo to nie mój podcast. Oczywiście razem z Piotrem czekamy na wasze komentarze. Napiszcie koniecznie, co myślicie o Polakach i o Polsce. Wiecie już, jakie to dla nas ważne, co o nas myślicie. Oczywiście nie zapomnijcie napisać, dlaczego uczycie się języka polskiego. Dziękuję Wam bardzo za dziś. Bardzo mi było przyjemnie prowadzić dzisiejszą audycję. Tym razem mówiła do Was Ania, ale obiecuję, że następnym razem znów pojawi się Piotr. Trzymajcie się, do następnego razu. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Pa, pa!
To był podcast Real Polish. Po więcej informacji zapraszam na real polish kropka p l.